Dzisiejszym odcinku sobie tutaj otworzę paczkę 108 plus overall. Zawodnik tutaj będzie. Zaraz zobaczymy, co tutaj będzie ciekawego. Zobaczmy. 3000 gemów. 3000 gemów. Wydane zaraz zostanie. No i zobaczymy, co teraz będzie tutaj fajnego trafione. Oby coś dobrego naprawdę, nie? No dobra, 3, 2, 1, 0. Otwieramy i... A dobra, to jest pierwsza część tej paczki. Nieważna, no ale teraz, co tutaj będzie? Zaraz zobaczymy. Pomocą Tradable Playera. No i zobaczmy CM. Nie zobaczyłem. Bernardo Silva? Nie, Kovacic. Okej. Okej, Mateo Kovacic. Okej. No dobra. Przejdźmy sobie dalej. Czy coś ciekawego tutaj będę miał? Dobra, zobaczmy, co tutaj będziemy mieli. No, otworzę darmowego free packa. No, free picka, o. No jeszcze dodatkowo za tam 250 gemów 3 też wybory odbiorę. Kurczę, nie wiem, Schlotterbeck? Nie wiem, kompletnie nie wiem, który jest droższy, ale tam pewnie różnica, nie wiem, 100 tysięcy max, nie? Pewnie Schlotterbeck 300, Leo może, nie wiem, z 400, 450 może. No i dobra. Teraz, co tutaj? 250 gemów, co się zwróci? Chyba Pedri. Chyba Pedri, bo Lautaro Martinez. Nie wiem, zobaczymy. No i dobra. Lautaro Martinez chyba jest tańszy niż Pedri, chociaż nie wiem. Pewnie to też różnica jakichś, nie wiem, 100, 150 tysięcy. Czyli mała, nie? Nie będzie Davis. Na razie wydałem 500 gemów i się, nie wiem, z milion zarobiłem. Więc na razie takie te paczki, bym powiedział, nie najlepsze. Dobra, wezmę taniego Olmo, bo nie chcę duplikatu Davisa.
No i dobra. Teraz tak.